Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz i zapraszam was na kolejny materiał, w którym skupimy się niestety na rzeczy nie najtańszej. Muszę was przeprosić, ale z drugiej strony no trudno oczekiwać niskiej ceny, jeżeli produkt jest skierowany do konkretnej grupy odbiorców, a przy okazji ma charakterystykę półprofesjonalną, być może profesjonalną. W każdym razie oświetlenie dla streamera, oświetlenie dla youtubera, tym się zajmiemy. Ostatnio Elgato wypuściło kolejny wariant, mamy Keylight, mamy Keylight Air, a teraz jest jeszcze Ring Light, którego użytkuję od kilku dni i muszę przyznać, że jest to urządzenie, które robi robotę, chociaż jest stosunkowo drogie. Także zapraszam do dalszej części filmu, a przy okazji nie zapomnijcie subskrybować tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, zostawić łapki w górę, komentarza pod spodem, a obok mnie wyświetla się Instagram, dzięki czemu będziecie mieli spoilery dotyczące nadchodzących filmów, a muszę przyznać, że mam dla Was sporo fajnych produktów, o które zresztą prosiliście. Także to tyle tytułem wstępu, lecimy z tematem, zobaczmy co Elgato Ringlight potrafi. Wiem, że dla dużej części z Was to, co dzisiaj zobaczycie, nie jest aż tak fascynujące jak kolejna myszka czy klawiatura. Prawda bowiem taka, że Algato zajmuje się wąskim gronem odbiorców i są to odbiorcy, którzy dokładnie wiedzą, czego oczekują od sprzętu oraz po co go kupują. Ringlight bowiem nie nabędzie osoba, która dopiero zastanawia się nad streamingiem czy realizacją wideo. Jest to sprzęt, który więksi twórcy i ludzie posiadający pewne doświadczenie będą w stanie wykorzystać. Czy zaliczam się do takich osób? No, odpowiedź pozostaje Wam. Natomiast w tym momencie wypada wspomnieć jeszcze o cenie. 200 dolarów za takie światło. Czy jest to dużo, czy jest to mało? Moim zdaniem nie jest to jakaś wybitnie wygórowana cena. Natomiast dla początkującego użytkownika, zdecydowanie jest to kwota, nad którą trzeba się trzy razy zastanowić. Generalnie, Ring Light, czy jak wolicie lampa pierścieniowa, przychodzi do nas w dosyć dużym pudełku. Wszystko ze względu na rozmiary prezentowanego urządzenia. Poza lampą mamy także cztery końcówki zasilacza z przeznaczeniem na różne kontakty. Nie brakuje głowicy kulkowej ułatwiającej ustawienie kamery wewnątrz oraz statywu. Jest to solidny teleskop z zaciskiem o maksymalnej długości 74 cm. Oczywiście później lampę możecie zamontować dosłownie wszędzie przy użyciu klasycznych statywów, natomiast taki dedykowany element mocujący sprawdzi się idealnie pod kątem aranżacji na biurku. Pamiętajmy jednak, że jest to urządzenie dedykowane streamerom i youtuberom, natomiast wydaje mi się, że nie takim, którzy na co dzień korzystają ze standardowej kamerki internetowej. Oczywiście, mając taki sprzęt przy użyciu ring lightam i tak otrzymacie znacznie przyjemniejszy obraz finalny, ale skoro już kupujemy oświetlenie za 200 dolarów, to fajnie by było umieścić tam jakiegoś handicama, bezlusterkowca, lustrzankę, grunt, żeby taki produkt nie ważył więcej niż 2 kg. To pierwsze z ograniczeń, które z automatu wykluczyło z mojej perspektywy zainstalowanie tutaj kamery, z której korzystam na co dzień. Po prostu musicie mieć świadomość, że tutejsze mocowanie i konstrukcja mają swoje ograniczenia co do udźwigu. Wracając jednak do kwestii istotnych, Ringlight sam w sobie ma naprawdę ciekawą specyfikację. 2500 lumenów, czyli dosłownie kapkę mniej niż Elgato Keylight. Dodatkowo można regulować barwę od 2900 kelwinów, czyli ciepłej, aż po chłodną, wchodzącą na obszar 7000. Za realizację tego wszystkiego Odpowiadają diody Osram, które nie wykazują żadnego migotania. I to jest dla mnie bardzo istotne. Sprawdziłem ewentualną pulsację na różnych ustawieniach migawki i przy żadnym z nich lampa nie wykazała jakichś negatywnych efektów. Kto miał okazję walczyć z efektem niezbyt fajnego światła w postprodukcji, ten wie, że lepiej, aby lampy dawały stałe, miękkie, równomierne światło. I Ring Light takie właśnie daje. Diody ukryte są pod solidnym dyfuzorem, na którym nie widać żadnych nadlewów, żadnych łączeń, a światło jest idealnie rozproszone, dając przy okazji perspektywę na wyciągnięcie fajnego mroku. Stła, podczas gdy lampa skierowana jest bezpośrednio na nas, czy też na jakiś obiekt. Swoją drogą panel sterujący nie jest tutaj ukryty na tyle lampy, a na bokach. Pod spodem mamy wyłącznie wtyczkę do zasilacza, gwint, no i jeszcze trzystopniowy włącznik między wygaszeniem, uruchomieniem i resetem. Zmiana barwy czy intensywności odbywa się natomiast przyciskami po bokach plastikowego korpusu, co ułatwia nawigację, jeżeli lampa jest przyczepiona blisko ściany. Między trybami przeskakujemy dociskając właśnie wspomniane przyciski w odpowiedni sposób, wówczas dostajemy Informację zwrotną w postaci zauważalnej pulsacji, wiemy, że przeszliśmy z jednego trybu na drugi. Myślę, że dużą część z Was, podobnie jak mnie, zainteresuje jednak możliwość zdalnego operowania Ring Lightem z pozycji aplikacji, która jest dostępna na komputerach osobistych, bądź też na smartfonach. Oczywiście, jeżeli chodzi o komputery, wchodzicie na oficjalną stronę producenta, tam macie odpowiednie oprogramowanie. No i możecie zarządzać na pulpicie tym, jaka będzie intensywność oświetlenia, bądź też jaka będzie jego barwa. Z kolei, jeżeli chodzi o smartfona, mamy tutaj taką apkę również zainstalowaną ze sklepu Play bezpośrednio. No i skoro światło już bije na mnie z tej perspektywy, no to proszę bardzo mogę sobie dopasować barwę. W tym momencie jest to światło chłodne, 7000. No i 2900, które było ustawione wstępnie. Poza tym jasność. Także możliwa do zaaranżowania, więc jest to super sprawa i moim zdaniem rzeczywiście pomaga, szczególnie jeżeli powiedzmy lampa stoi gdzieś dalej, musicie to światło przearanżować, wówczas wyciągacie z smartfona, możecie wszystko ustawić zdalnie, następnie przechodzicie do kolejnego ujęcia i tak dalej, i Bardzo, to bardzo ułatwia tą pracę. Przejdźmy jednak do tego co najważniejsze, mianowicie do efektów i trzeba powiedzieć jasno, Ring Light zdecydowanie nie zawodzi. Co prawda nie jest to oświetlenie bezprzewodowe, bo nie ma baterii, czy też nie daje nam możliwości korzystania z dodatkowych filtrów, no ale z drugiej strony regulacje barwy mamy, a i sama lampa jest raczej przygotowana pod pracę biurkową, więc zasilacz i dosyć długi kabel wystarczają. Nie zmienia to jednak faktu, że chętnie zobaczyłbym tutaj w zestawie ciężką podstawę, którą można kupić oddzielnie w sklepie Elgato w tym momencie. Pozwala ona umieścić ringa gdziekolwiek jako samodzielną konstrukcję, ale jest to dosyć droga zabawka i w moim mniemaniu tańszą alternatywą po prostu jest zwykły, poczciwy trójnóg za kilka złotych. Mocowanie głowicy kulkowej pod ringlightem też mogłoby być moim zdaniem trochę solidniejsze, no i to są w zasadzie kluczowe zarzuty wobec całej lampy Elgato. Jakość oferowanego światła bez zarzutu, a na dodatek jeżeli macie inne produkty, to lampa będzie z nimi współgrać bez żadnego problemu w obrębie jednego ekosystemu, mówiąc przykładowo o Stream streamdecku, na którego możecie poszczególne efekty Nałożyć. No więc właśnie, czy oto przed nami jest idealna lampa dla streamerów i youtuberów? To jest dobre pytanie, natomiast chcąc z wami być w pełni szczerym, jeżeli w tym momencie zaczynałbym swoją przygodę ze streamingiem, zrobieniem materiałów wideo, to nie spojrzałbym na tą lampę. Nie dlatego, że jest słaba czy cokolwiek innego, to jest bardzo, ale to bardzo dobry produkt. Sęk w tym, że jego cena sprawia, że żaden początkujący użytkownik nie będzie w stanie sobie na taką lampę, na takiego ring lighta pozwolić, bo jest to duży wydatek i wtedy trzeba by szukać jakiejś tańszej Natomiast, jeżeli już siedzicie w tym wszystkim, jeżeli streaming czy też tworzenie materiałów na YouTube jest dla Was pewną formą zarobku, czy też jakimś większym hobby, na które rzeczywiście poświęcacie sporo pieniędzy i czasu, wtedy taka lampa moim zdaniem jest jak najbardziej trafnym wyborem. Naprawdę jest to urządzenie bardzo fajne pod kątem konfiguracji właśnie bezprzewodowej. Przy okazji można tutaj umieścić znacznie cięższe kamery w postaci bezlusterkowca, czy też lustrzanki do 2 kg z jakimś obiektywem, więc jeżeli macie taki sprzęt i używacie, go do streamowania czy też do nagrywania, taki ring light zdecydowanie go udźwignie i przy okazji uzyskacie znacznie przyjemniejsze efekty, jeżeli chodzi o e, obrazek. Także jak słyszycie, Elgato Ring Light nie jest zdecydowanie sprzętem dla początkujących. Jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę, warto poszukać czegoś tańszego, znacznie, znacznie tańszego, żeby nie przepłacać w momencie, gdy całość nie jest jeszcze pewna. E, natomiast takiego ring Lighta brałbym bez żadnego zawahania w momencie, gdy już wiecie, czego oczekujecie, jesteście doświadczonym streamerem, i youtuberem, wówczas zyskacie tutaj efekty takie, jakich z pewnością oczekujecie. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał odcinek. Przy okazji, co sądzicie o Elgato Ring Light. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Zostawić łapki w górę, jeżeli całość Wam się spodobała. A w tym momencie wyświetla się komentarz osoby, która wygrała myszkę Genesis Xenon 800. Zapraszam do kontaktu na Facebooku, bądź też na Instagramie. Będziemy organizowali wysyłkę i dostaniesz myszkę, którą wygrałeś. To tyle. na w razie, cześć!